Przed tym Polacy jak coś robić, coś wymawiać, podejmować jakieś decyzje, jakieś wpływy dla Polski przynajmniej na scenie międzynarodowej, no trzeba przynajmniej znać tą paskudną politykę geopolityczną, międzynarodową i stosunki Trumpa do tej polityki. On odnosi się, on przyjmuje międzynarodową politykę i tych polityków międzynarodowych, no przynajmniej właśnie, że cywilizowanych krajów, jako Europa nasza, to on do niej stawi się jako do mrowiska, w którego można wcisnąć patyka i tam jego dren. Dlatego, żeby coś z tego wyszło, bo on zawsze wie, że paternalizm wielki, władza tą Unią Europejską, a zwłaszcza i innymi członkami i prezydentami i rządami tych państw Unii Europejskiej. Po dziecińskiemu wygląda to, co mówił do niedawnego prezydent Nawrocki, że on zna Trumpa, że on na jednej fale, coś podobnego, że on z nim coś tam załatwi, et cetera Podobnego coś. No to dzieciństwo. Bo Trumpu napluć na wszystkich z wielkiego wieżowca, jak na Nawrockiego prezydenta, jak na Tuska, jak na Kaczyńskiego, jak na von der Leyen, Urszulę lub na bądź jakiego europejskiego, nawet i swoich polityków. Bo Trump po pierwsze jest zdeterminowany narcyzmem i globalną swoją pychą, pychatością. Każda klatka jego organizmu nasiąknięta tą pychą i tym z młodości niedawniej zboczonymi różnymi pierdolikami na tej wyspie Epstein, et cetera. Czyli takie same jak i europejskie polityki i amerykańskie. Na przykład to Obama, lewak, on zapewniał postmajdany rząd Ukrainy, że nie trzeba walczyć za Krym i Donbas. Trzeba ją to sprawę pod dywan i zostawić Rosję. Normalnie, normalnie. I będzie wszystko w porządku. I będzie Roszen w czekoladzie. To doprowadziło do wojny. Jak również i pierdoły Bidena, który zabraniał bić po terenam rosyjskim, po bazam ropy naftowej rosyjskiej i et cetera, et cetera. Teraz no, można, dzięki Bogu, można bić, ale to, co on robi z Europą, z Grenlandią, Trump, To wszystko on po prostu chce zdobyć coś, żeby po nim pozostał ślad. Jako tam premia Nobla, jako Grenlandia. Tak, jako obiekt, jako strategiczny obiekt, żeby nie latali rakiety z Chin, Rosji do Ameryki i nie wybuchali tam jądrowymi pierdolnikami i nie zrobili tam jądrową zimę, nuklearną zimę w całej Ameryce. Trzeba zrobić tam radary, bazy antyrakietowe i reszta, reszta, antybalistycznych rakiet, ale tam są już bazy amerykańskie. Niech sobie robią. Tylko on chce przez przygięcie patyka. To działania psychiczne, to pycha, to pogarda. I ta pogarda z jednej strony dopomaga i Europie, i Ukraińcom również, że można bić po terenom Rosji, żeby ona nie okupowała, ale teraz my patrzymy, że blackout jest w Ukrainie. Totalnie prawie wszystkie podstancje jest wypierdolone, zniszczone. I co? Zełenski przez wykręcanie rąk musi jechać do tego sranego Davosu lewackiego, degeneratywnego i coś tam znów gadać z Trumpem lub jeszcze coś. Czyli teraz sprawa taka, że Nawrocki, on będzie co? Siedział za okrągłym stołem, powiedzmy targowicy, stół targowiczny i będzie patrzył na Putina, tak? Za rączku z nim się witał, patrzył jemu w oczy, tak? Jak Bush namawiał młodszy, wiedząc, że nie to, co prawica w Polsce mówi, że Putin zabił Lecha Kaczyńskiego, żonę i razem dziewięćdziesiąt sześć polskich patriotów. Nie o tym, że to prawica mówi, a o tym, że to realnie Putin ich zabił. I teraz Nawrocki będzie siedział za jednym stołem z tym zabójcą i coś tam gadał. Jak on będzie wyglądał potem przed prawą, przynajmniej prawicową Polskę przez to. Wtedy będzie jedno tylko pytanie. Albo Nawrocki taki, że mu obojętnie, napluć na wszystkie zasady charaktera, męskości, patrio-, patriotyzmu polskiego, Bóg, honor, ojczyzna, lub to taka sama prawica uległa cały czas, że jej napluć i ona Bóg, honor, ojczyzna mówi tylko wtedy, kiedy chce poskakać, jak kibice, kibole skaczą I tyle. I to będzie wyglądać, że to puste leer, total leer będzie ze strony prawicy polskiej. I to będzie bardzo przykra sytuacja, to będzie wstyd. To każdy L G B T-owy lewak może to prawicowej Polsce jako zarzut stawić, że wy tacy sami i jeszcze gorszy, bo wy krzyczeli Bóg, honor, ojczyzna, a sami co wy patrzcie, siedzicie za okrągłym stołem rozbiorowczym,
I ja dzisiaj tu przy tym grobie przewartościowuję wartości. Niech żyje Targowica!
targowicznym stołem i miło sobie rozmawiacie, jako kiedyś z tamtą rozbiorową Rosją, tak i teraz z zabójcą dziewięćdziesiąt sześć polskich patriotów. Jak to będzie wyglądało? To wstyd i hańba. Taka sama wstyd i hańba, jak i tak zwana Rada Pokoju Trumpa. Światowa. Żeby tam i do tej rady zabójca, degenerat, kryminalny zwyrodnialec Putin był zaproszony, tak? I spotykał się na co dzień, hej kolega, cześć, <clears throat> pogadamy na kawkę, tak? Coś tam przez jakieś zasiadania tej jakiejś tam komisji, jeszcze coś, tak? Tak to będzie wyglądało z Polską. Czy to prawicowa będzie Polska, czy lewicowa, to całkiem będzie hańba dla całej nacji, bo to rozpowszechniano będzie wszędzie. Dwa obrazka. Zabójca Putin, wasze mówienie, że on zabójca, i siedzenie za okrągłym stołem z tym zabójcą. To po prostu no, obrzydliwie. Wstręt, syf, paskudztwo i et cetera. Czyli o, cześć, bękart świata, terrorysta, zabójca Polaków. Idziemy pogadamy sobie na kawę.